Do wykonywania badania krwi, morfologia, biochemia, w biochemii próby wątrobowe, próby nerkowe, ewentualne badanie moczu, to nie są badania, które wykonujemy rutynowo, standardowo w określonych odstępach czasu. Najczęściej to są badania, które są zlecane głównie przez lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej w momencie, kiedy mamy jakikolwiek kłopot z naszym zdrowiem. Tak to wygląda, że zgłaszamy się do lekarza pierwszego kontaktu, lekarz zbiera wywiad i wtedy lekarz podejmuje decyzję, na jakie badanie daje skierowanie. Oczywiście osoby w określonym wieku, czyli myślę osoby powyżej 50-60 roku życia, jeżeli czują się zaniepokojone, mogą to badanie wykonać. Badanie, trudno powiedzieć, czy wniesie odpowiedź, ale zawsze jako badanie przeglądowe może być zrobione. Jak często? Myślę, że raz na pół roku, raz na rok to jest wystarczająco. Jeżeli chodzi o biochemię, z biochemii możemy wyciągnąć wnioski na temat pracy wątroby, na temat pracy nerek, oznaczając próby wątrobowe, próby nerkowe. Można również dać zlecenie na badanie białka C-reaktywnego, który jest wyznacznikiem, czy w organizmie toczy się stan zapalny, czy się nie toczy. To nie są badania wykonywane rutynowo, standardowo, tak jak już wcześniej powiedziałam. Jeżeli coś się dzieje, lekarz daje na nie skierowania. Natomiast podstawowe, czyli morfologię, próby wątrobowe, nerkowe, jeżeli jesteśmy ciekawi stanu naszego zdrowia, raz na pół roku, raz na rok można wykonać.